Siemano ludziska, z tej strony Przemek Szprytny, a to jest kolejny odcinek z gry go2goal.com, bo jest też wersja PL, ale o tym pewnie już wiecie. Stara wersja tej gry, która różni się wizualnie przede wszystkim od tej obecnej, ale nie o tym będzie w tym odcinku. W tym postaram się dać wam kilka wskazówek i porad dotyczących początku waszej kariery jako piłkarza w tejże grze. Zaczniemy od tego, że po zarejestrowaniu się, czego wam nie pokażę, bo no jest to już za mną, będziecie mieli do spełnienia kilka oczekiwań względem was, czyli taki zwykły tutorial, jak to bywa w każdej grze przeglądarkowej i nie tylko. I wam właśnie radzę, zanim jakikolwiek kontrakt z klubem podpiszecie, to naprawdę lepiej będzie dla was, gdy zrobicie to po zakończeniu tutorialu. Dlaczego? Ponieważ wtedy możecie sobie zagrać 3 sparingi na stadionie, nie mając klubu, wchodzicie po prostu w stadion. No i tutaj będziecie mieli możliwość zagrania meczu sparingowego. 3 takie spotkania są od was wymagane w samouczku, przez co odblokuje wam się osiągnięcie, za które dostaniecie pieniądze. Pieniądze są potrzebne do tego, by trenować, by się rozwijać, by kupować sprzęt i tak dalej. Jak widzicie, no ja jestem na etapie uzupełniania niektórych osiągnięć, zresztą do tego przejdziemy za moment, wracamy do miasta. Także po pierwsze, po rejestracji przejdźcie samouczek do końca. Wiem, że wiele klubów będzie wam wysyłało oferty, bo no, im szybciej, tym lepiej zarezerwować sobie zawodnika nowego. Dlatego na razie tych ofert nie akceptujcie, póki po prostu samouczka nie skończycie. Po skończeniu samouczka, co trochę wam zajmie, no w zależności od tego, czy jesteście bardzo aktywnymi graczami, czy też nie, może wam zejść to w godzinę, a niektórym po prostu w jeden dzień lub też dwa, zależy jak to sobie rozplanujecie. Bynajmniej po wypełnieniu samouczka i pierwszych osiągnięć właśnie z menu zadania będziecie mogli zarobić sobie kilka groszy. Do tego im bardziej będziecie się rozwijać, tym więcej dostaniecie nagród pieniężnych, czy też nagród w postaci punktów premium. A te punkty przydadzą wam się do rozwoju zawodnika, o czym za moment wam powiem. Dlatego pamiętajcie, najpierw samouczek, potem wybór klubu, za dołączenie do drużyny też dostaniecie 5K, także nie jest to mała kwota, 5000 na start to naprawdę dużo. No i cały czas wbijajcie popularność, to jest strasznie żmudna robota, bo osiągnąć 32 poziom zajęło mi, no żeby was nie skłamać, miesiąc czasu grania w tę grę. No ale dzięki temu, zobaczcie sobie, jeżeli chciałbym teraz zarabiać, to za 60 punktów energii mam już 2000 monet. Kliknę sobie tak, nie wiem, kilka razy w ciągu dnia i już mam 10 tysięcy na koncie. No a wy będziecie niestety zaczynać od 50, setki, 150. Dlatego w ogóle zanim zaczniecie zarabiać, Ja polecam Wam dotrzeć chociażby do tego piątego poziomu. Ten piąty poziom bije się w miarę szybko, potem już idzie to znacznie wolniej, no ale w zależności od tego, czy będziecie dużo w grze siedzieć, czy też nie, klikać popularność można non-stop. Wystarczy po prostu wejść tutaj i macie w zależności od poziomu różne takie rzeczy dostępne. Ja w tym momencie mam 35 poziom średniej umiejętności i 15 poziom popularności, chociaż mam już 30, jak widzicie, no ale musiałbym mieć 70 punktów oceny piłkarza, aby móc z tego skorzystać. No teraz trwa 20 minut moje jedno zadanie w popularności. Wasze na początku to będą, wydaje mi się, że w zależności od oceny, no myślę, że po rejestracji spokojnie 12 osiągniecie, także 3 minuty to nie jest wcale zły wynik. Potem jeżeli wbijecie 15 overall, no to już 4 minuty, ale więcej punktów zgarniecie po prostu za im wyższy poziom zadania, tym więcej punktów za niego osiągacie. Dlatego to są takie dwie wskazówki. Wbijajcie popularność przede wszystkim po to, że w grze zarabia się samemu. To co, że klub da wam 10 tysięcy tygodniowo, no to jest rzadkość na chwilę obecną. Jak i tak zarabiacie sami. Ja jako jeden z lepszych zawodników w moim zespole, chyba trzeci albo czwarty najlepszy w klubie pod względem oceny, mam pensję, już wam powiem zaraz, bo no możecie mi nie wierzyć na słowo, 2,5 tysiąca. Bo po co mi więcej, skoro i tak samemu zarabia się w grze? Jeżeli nawet bym miał pensję 10 czy też 15 tysięcy, to jest tygodniowo, rozłożone przez cały tydzień, to tego się kompletnie nie da odczuć. No nawet gdybym dostawał ten 1000 dziennie, no to co to jest? Dwa treningi, ponieważ jeżeli wejdę sobie w trening, to jeden trening z trenerem najlepszym, jaki mam obecnie w klubie, no to kosztuje pół tysiąca, czyli 500 euro. No pół mojej dniówki, także dwa treningi mógłbym sobie z pensji zrobić, dlatego mówię wam, nie liczcie tutaj na pensję od klubu na cuda, samemu się zarabia, a dzięki popularności, dzięki wyższemu poziomowi tejże oceny będziecie mogli po prostu więcej zarabiać. Druga sprawa, jeżeli już dołączycie do klubu, no to tutaj nie ma znaczenia, czy gracie w podstawowej jedenastce, czy też nie. No wiadomo, każdy chciałby zobaczyć swoją kulkę w akcji. Dlaczego tak mówię? No bo kulki grają, takie małe kulki. Coś podobnego jak w Top 11 teraz się zrobiło. I czy będziecie w tym klubie na ławce rezerwowej, czy w podstawowym składzie, to nie ma znaczenia. Znaczenie dla was większe powinno mieć to, czy klub jest uzupełniony w trenerów dodatkowych, a właściwie tych trenerów za właśnie 500 euro, którzy umożliwiają wam większe wbijanie umiejętności dla zawodnika, dla danej pozycji. Bo na start otrzymujecie tylko takich czterech piłkarzy, trenerów, którzy, no, powiedzmy sobie szczerze, zbytnio waszych umiejętności nie doskilują. Bardziej są to takie ogólne umiejętności jak pomysłowość, technika, rzuty karne, rzuty wolne itp. itd. Dlatego To jest ważne, żeby ci trenerowie byli dostępni. No wiadomo, że w tych słabszych zespołach, w tych początkujących ich nie będzie, dlatego tutaj aż na to takiej uwagi zwracać nie musicie. A jeżeli dołączycie do klubu pierwszoligowego, drugoligowego, no to tam na pewno już się do podstawowej jedenastki za szybko nie przebijecie, aczkolwiek będziecie mieli możliwość szybszego rozwoju zawodnika. Przy czym, tak jak mówię, no jeżeli będziecie tylko trenować, wbijać średnią i nic z tego więcej nie będzie, nie będziecie mogli popatrzeć, jak wasza kulka gra w meczu i tak dalej, no to po jakimś czasie, myślę, że po tygodniu wam się to po prostu znudzi i albo będziecie chcieli zmienić klub, albo też no, zrezygnujecie z gry, co się bardzo często zdarza tutaj, no bo gra, powiedzmy sobie szczerze, zbyt interesująca aż tak nie jest na chwilę obecną. Oczywiście to się może zmienić, jeżeli oczywiście jakiekolwiek zmiany będą wprowadzone. Dlatego to jest moja druga wskazówka. No i tutaj ciężko stwierdzić, co lepsze będzie dla was, czy też słabszy klub, który będzie dopiero kupował trenerów, bo wiadomo, z rozwojem klubu wiąże się to, że będzie on zarabiał i w końcu tych trenerów zakupi, ale wtedy będziecie w nim od początku, będziecie wszystkich znać i w końcu będziecie w podstawowej jedenastce, a być może jednym z lepszych piłkarzy na danej pozycji. I właśnie jeżeli mowa o zespole, to muszę wam powiedzieć, że powstał zespół rezerw naszego teamu. On nazywa się dokładnie FC Dopalacze B, którego kapitanem jest mój brat. Ja szukam tutaj właśnie jego loginu, żeby pokazać wam, że taki zespół rzeczywiście istnieje, ale nie wiem, czy to mi się uda zrobić. Gdzieś na czacie była informacja, że po prostu są poszukiwani zawodnicy do tego zespołu, ale tego nie widzę. Ale znajdziemy spokojnie, wszystko da się znaleźć. Zapraszam was właśnie serdecznie, jeżeli jesteście aktywnym zespołem, jeżeli jesteście aktywnym zawodnikiem, który będzie grał w tę grę, no to tutaj miejsce w podstawowej jedenastce jak najbardziej macie zagwarantowane. Obecnie poszukujemy bramkarza, bo tych dwóch jest niestety nieaktywnych. Co do obrońców, no trzech niby mamy, chociaż Cierpisław Taczka ostatnio zrobił się nieaktywny, przez co spada forma, a wraz z formą spada ocena. Dlatego poszukujemy co najmniej dwójki obrońców. Potrzebujemy, no pomocników mamy w komplecie, ale jeżeli chcecie, to zapraszamy pomocników, bo mamy wykupionego już tutaj trenera pomocników, który będzie przyspieszał wasze wbijanie oceny ogólnej. No i napastników mamy co najmniej dwóch, jak widzicie, takich na poziomie, czyli jest to Mateusz i Bartender. Dlatego dwóch napastników, dwóch pomocników, dwóch obrońców, dwóch bramkarzy, jak najbardziej mile widziani, tym bardziej, że wkrótce mają wprowadzić w końcu te zmiany meczowe i będziemy mogli rotować składem. Dlatego zachęcam Was do dołączenia do ekipy FC Dopalacze B. Ten zespół do waszej dyspozycji, jak widzicie, jest tutaj 31 zawodników, z czego pewnie połowa jest nieaktywna, dlatego będę czyścił, no nie ja, no ja tutaj tylko i wyłącznie daję wskazówki bratu, bo on się nim zajmuje, to właśnie Zinedine Zidane, słynny pomocnik, a teraz trener Realu Madryt z oceną 17,9. No brat akurat tak bardzo się nie skupia na grze, głównie to konto powstało po to, aby jakaś zaufana osoba zajęła się prowadzeniem naszych rezerw. Dlatego was serdecznie zapraszam do tego klubu. Tutaj będziecie mogli grać w podstawowej jedenastce, a powiem wam, że mój brat w jeden dzień wbił ocenę chyba 16 czy 17, dlatego będzie wam łatwo to zrobić i dostać się do podstawowej jedenastki. Wystarczy być po prostu aktywnym zawodnikiem. Co tam ciekawego? No, mamy ostatnio nowego zawodnika w zespole, jest nim Tomek, którego serdecznie witam. No, zobaczymy, jak poradzi sobie w naszym klubie, tym bardziej, że przeszedł do nas z konkurencji. Co do ostatnich naszych meczów, no dziś mamy sparring z Alcorcón. Wczoraj wygraliśmy mecz ligowy z anonimową jedenastką, wcześniej wygraliśmy sparring z Green Young Boysami, wygraliśmy również wcześniej jeden sparring, a co się okazało, że w meczu ligowym byliśmy słabsi. Logika tej gry czasami jest dla mnie nie do ogarnięcia. No ale nie tylko my narzekamy, bo jeden z najsilniejszych zespołów w grze obecnie chyba jest w połowie tabeli, a u nas na przykład ligę wygrywają boty. No może nie do końca boty, bo tam jest no słaba średnia, chyba 13 albo 14. My mamy średnią 27, coś i to wygląda naprawdę słabo. Wracając do tematu, jeszcze wam miałem ciekawą informację powiedzieć, tylko teraz co to było? Trening. W mieście, tak jak już wam kilka razy o tym mówiłem, jest sklep z odżywkami. Tutaj go nie znajdziecie, ale dzięki niemu możecie wykupić sobie białko, które daje wam plus 50% do treningu i wtedy przez te 5 minut piłujcie trening jak tylko możecie, czyli trening i ćwiczycie, potem wykupujecie sobie w kawiarni na przykład energetyka, następny trening, potem wykupujecie sobie obiad, następny trening i jeżeli macie właśnie te punkty plus, to możecie sobie ten ekskluzywny obiad kupować. Unikajcie raczej pizzy, piwa, nie wiem czy od coli też się tyje, obiad ten jest tylko jeden dziennie dostępny, ale od pizzy się tyje, a zbić wagę naprawdę w tej grze jest strasznie ciężko. Trzeba uprawiać wtedy jogging, który kosztuje was 25 punktów energii, ale tak żmudnie spada waga w tej grze, że to jest po prostu nie do pojęcia. Chyba trzeba 30 razy zrobić taki jogging, żeby 1 kilogram zbić albo nawet pół kilograma, także no strasznie, strasznie słabo idzie tutaj zbijanie wagi, dlatego uważajcie, jeżeli będziecie trenować, żeby nie przesadzić właśnie z jedzeniem. No i korzystajcie z tych punktów plus, jeżeli nie będziecie kupować konta premium, czy też nic więcej z tego robić, no to korzystajcie sobie właśnie w ciągu dnia, jeżeli będziecie mieli jedno białko darmowe, to możecie wtedy trenować w ciągu tych 5 minut ile się da i wtedy no, wasza ocena będzie rosła dużo, dużo więcej. No jeżeli uda wam się odłożyć także pieniążki, to polecam wam zakupienie sprzętu do ćwiczeń, który także sprawia, że wasze ćwiczenia są efektywniejsze. Zobaczcie, plus co ja tutaj chciałem powiedzieć? No, popularność wam zwiększa, to po pierwsze, po drugie zwiększa wam efektywność treningu. Te podstawowe itemy, no to od 1 do 2%, ale potem macie plus 5, plus 5, plus 8, plus 10, plus 10, plus 12. Jeszcze możecie kupić jeden sprzęt za 500 000 złotych, bramkę treningową, która da wam plus 15, no łącznie daje wam to duży efekt, duży bonus do treningu, także zdecydowanie polecam zakupowanie tego sprzętu, a zakupić go będziecie mogli chociażby za odblokowanie tych osiągnięć, za które dostaniecie niemałe pieniądze. Chyba za wbicie 20 poziomu popularności jest 100 tysięcy, tak mi się coś kojarzy, mogę się mylić, bo już no, jakiś czas temu to było. Aczkolwiek no, kasa wam wpadnie, jeżeli będziecie po prostu aktywnie grać w tę grę. Tak sobie myślę, co jeszcze mogę wam tutaj pokazać. Co do zachowania, czyli ustawień taktycznych, no tutaj raczej nic nie mieszajcie, bo takie ustawienia taktyczne wyśle wam po prostu wasz menedżer, on jest za to odpowiedzialny, aby dobrze was ustawić do meczu i tak dalej. No ja wam tego pokazywał nie będę, bo to są tajemnice naszego zespołu. Co do treningu, no ja polecam wam używać tego treningu z bonusem plus max 20%. Treningi są bardzo proste, no jedną ręką, ja w tym momencie lewą ręką na przykład potrafię bezproblemowo przejść takie ćwiczenia na max 20%. Więcej nie róbcie, bo to i tak wam nic nie da, ponieważ jest blokada. Oczywiście grać możecie dalej, nawet możecie dojść do 100. poziomu, jeżeli wam się uda, co raczej jest niemożliwe. No, ja się tym razem skułem na 16, no bo się po prostu nie skupiłem. No i dostaniecie co? Wszystkie bonusy plus 16% za to, że wykorzystaliście ten bonus w grze. No wiadomo, jeżeli nie macie możliwości na telefonie wykonywać tych czynności, chociaż wiem, że się da, może nie zawsze na 20%, to wtedy możecie wykorzystać sobie po prostu trening bez bonusa, który daje wam prawie to samo, tylko no bez tych 20% dodatkowych. Tak to się ma do tego, co chciałem wam przekazać w tym odcinku, bo prosiliście mnie, abym wam doradził, jak trenować i tak dalej, jak prowadzić klub. No tu już jest indywidualna sprawa, może kiedyś powstanie o tym odcinek, ale na pewno nie na ten moment. Ja wam tutaj mogę pokazać, jak wygląda nasza pozycja w lidze. Awansowaliśmy z trzeciej do drugiej, o czym już było w poprzednim odcinku. Mamy miejsce trzecie, łącznie 9 punktów, jedna przegrana właśnie z Green Young Boysami, z którymi dwa razy wygraliśmy, no a w meczu ligowym po prostu stało się coś, czego nie ogarniam, a drużyna, która wygrywa naszą ligę, 13,69 oceny takie, a nie inne. No i co? Można, można, da się, da się. Wystarczy po prostu mieć szczęście. A szczęście w futbolu jest naprawdę potrzebne, o czym przekonała się chociażby drużyna z Kazachstanu, chociaż nie wiem, czy ona miała dużo szczęścia, czy też po prostu większą mobilizację. Ach. No, to ja się nagadałem. Powiedziałem wam chyba wszystko, co już powiedzieć mogłem. Co do treningu, wskazówki są, co do początków w grze, wskazówki są. Jeżeli chcielibyście coś więcej wiedzieć, piszcie pytania w komentarzu, ja na pewno wam doradzę. A tymczasem żegnam się z wami i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Zobaczymy, co w nim będzie. No, na pewno jakiś pomysł przyjdzie mi do głowy. Także pamiętajcie, FC Dopalacze B, tam jesteście jak najbardziej mile widziani, a potem, kto wie, być może wylądujecie w kadrze głównej, bo tutaj cały czas potrzebne są wzmocnienia dla naszych zawodników na każdą pozycję. Dobra, teraz to już naprawdę kończę. Trzymajcie się, cześć!